Witam Was ponownie na stadionie Widzewa Łódź. Zapraszam Was na mecz dwudziestej piątej kolejki P K O P B Ekstraklasy pomiędzy Widzewem Łódź a G K S-em Katowice. Mam nadzieję, że zobaczymy tutaj grad bramek i będzie trochę więcej tych goli niż ostatnio na meczu Widzew Jagiellonia, na którym byliśmy, i możecie zobaczyć ten film również na moim kanale. A na rozgrzewkę właśnie wszedł Widzew Łódź, G K S już od kilku minut również się rozgrzewa, więc piłkarze szykują już się na to starcie. Łódzki Widzew nie wygrał w tym roku jeszcze żadnego spotkania. Kibice zebrani na tym stadionie na pewno mają nadzieję obejrzeć dzisiaj pierwsze zwycięstwo swojej drużyny w ty-, tym roku kalendarzowym. A jaki wynik typują kibice Widzewa? Jaki typujesz wynik dzisiejszego spotkania?
dwa jeden dla Widzewa.
dwa jeden dla Widzewa. zero dla Widzewa.
No cztery jeden dla Widzewa.
trzy jeden dla Widzewa.
dwa jeden będzie.
jeden dwa. dwa jeden.
dwa jeden.
dwa jeden.
Ja, ja jestem z Łowicza, jestem pierwszy raz na tym stadionie i pozdrawiam wszystkich, którzy są dzisiaj na tym stadionie.
Widzew bliski zdobycia bramki na prowadzenie, jednak bramkarz G K S-u wyłapuje tą interwencję. Kolejna zmarnowana akcja Widzewa Łódź, pomimo dobrej akcji piłka nad poprzeczką.
Koniec pierwszej połowy, ta połowa nie zachwyciła nas za bardzo, zero do zera, dosyć nudny mecz. Pod koniec R T S dominował na boisku, natomiast bez znacznych przewag. Dosyć nudne to spotkanie, mam nadzieję, że w drugiej połowie zobaczymy więcej bramek. I pierwsza bramka w tym spotkaniu, Widzew Łódź jeden do zera. A teraz posłuchajmy. Dokładnie tak, jeden zero, Widzew Łódź wygrywa po golu Sypka. Kolejna kontra G K S-u zmarnowana, na tym razem obronione przez Gikiewicza i faul na szesnastym metrze i mamy rzut wolny.
Moim skromnym zdaniem w tej sytuacji była ręka. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem również w tej sytuacji była ręka.
No i koniec tego spotkania, kończy się to dosyć wyrównane spotkanie wynikiem jeden do zera dla łódzkiego Widzewa. Dziękuję, że byliście ze mną w trakcie tego meczu. Dziękuję, zasubskrybujcie. No i cóż, siema!